Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy Shotgun Cop Man. Shotgun Cop Man, słuchajcie. Gra nie ma daty premiery, nie ma języka polskiego. Co jest ciekawe, wydawcą jest Devolver Digital, słuchajcie. No to musi być dobre. No, ja nie wiem, czy ci twórcy mają w ogóle cokolwiek złego w swoim portfolio. A i to jest twórców w ogóle My Friend Pedro, słuchajcie. Dobra. Okej. Muzyka jest fajna w tle. To mam skakać za pomocą pistoletu, tak? Wy to widzicie? To nie będzie gra dla mnie, bo ona będzie mega skillowa. Ona będzie mega skillowa. Jump down. Fajny samouczek, podoba mi się. Dobra, widzicie, ja będę słaby strasznie, chodź tu. Muzyka fajnie się wycisza, ej, jest fajnie pomyślane. To jest, bo bazuje na tym, słuchajcie, jak się nazywa ten... Hover, czekajcie. Tak i... Jak się to ten, to z Quake'a to było, ten Rocket Jump? Też jest skillowa gra. Patrzcie. A mogę go, dobra, przez to mogę go strzelić. O, ale jestem rewolwerowiec. Ej, fajnie się w to gra. Ale to jest, będzie mega skillowa gra, no to już widać, nie? Dobra, tam było coś lat temu. <laughs> Co? Mam iść do piekła. Boże. Strasznie brzydki ten człowiek. Stylizowanie jest fajnie. Umówmy się, bo jest to stylizowane, natomiast gra jest przyjemna, a to ludzi strasznie brzydki, ale tak pewnie taki miał być. Cześć, szatan.
No weź go strzel. A są małe szataniki. Fajnie, fajnie, fajnie. Patrzcie na to. Zobaczcie, ja jestem najlepszy po prostu. Oczywiście była ironia. Widzicie, jaki jestem najlepszy. <laughs> To jest dobre. Ej, nie, ej, słuchajcie, można się tego nauczyć. Ja jestem słaby w takiej gry. Ale tu można się tego nauczyć. Speedrun, no okej, dobra, wiadomo, o co chodzi. Ej, on nie widzi. Panie, bo oni się nie odradzają. A, ale tu zobaczcie. On mnie widzi, ale ja nie mogę. Fajne są dźwięki nawet. To ja już wiem, że to będzie dobre demo. Mega fajny pomysł. Nie zabiłem wszystkich. O. A jest ten. Granata mogę rzucić? Fajne dźwięki. Fajnie jęczą. No ale fajnie. Słuchajcie, przecież ja mogę go trafić. Mogę. Jest moje serce. Chodź tu, serce. Chodź tu, dziękuję.
A, tu trzeba bardzo uważać, jak się ruszy myszką. 40 sekund, nie? No to jestem mega leszczem. Wszystkich zabić, że tu się dało wszystkich zabić. Czy to? Jakieś spowolnienie czasu? Nie, ale spowolniam czas przecież ten. Strzelając. Patrzcie teraz na to. Ostatnia plansza. Już was nie męczę. To jest kryjówka tu jest. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. No zostawiam to wam. No gra jest miodna, słuchajcie. Nie spodziewałem się po grafice i po tak dalej. No ale co, wydawca plus twórcy zobowiązuje. Jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobre demo, słuchajcie. Polecam. Czekajcie i na pewno ogrywajcie, słuchajcie. Dzięki wielkie za uwagę. Nara.